Książę Karol ma wielki sekret. Okazuje się, że następca brytyjskiego tronu może mieć nieślubne dziecko. Według najnowszych doniesień medialnych członek brytyjskiej monarchii miał zdradzać nie tylko księżną Dianę, ale także swoją obecną żonę Camillę Parker Bowles. Książę Karol to bez wątpienia jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci w historii brytyjskiej monarchii. Mężczyzna, który przez lata otwarcie zdradzał księżną Dianę, miał mieć kolejny romans. Wraz z Janet Jenkins ma mieć syna Jasona. Książę Karol miał kolejną kochankę? Czy brytyjska monarchia stoi przed kolejnym już wielkim skandalem? Według doniesień brytyjskiej prasy nie tylko księżna Camilla i Diana miały zagościć w sercu brytyjskiego monarchy. Janet Jenkins miała pojawić się w życiu mężczyzny w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Paradoksalnie zdradzał ze mną swoją kochankę Camillę. Byłam miłością Karola przez szesnaście lat. Karol wziął mnie w ramiona i złożył na moich ustach namiętny pocałunek. Nogi mi zmiękły i ledwo mogłam stać. Nasz romans był długodystansowy i pełen pasji. Ubrania leżały po prostu tam, gdzie je zostawiliśmy. Uważam, że Karol jest cudownym kochankiem. Kropka. Bardzo zależało mi na Karolu, choć wiedziałam, że nigdy się nie pobierzemy. Zwierzyła się The Globe kobieta.
Jej doniesienia potwierdził wieloletni służący księcia Stephen Barry, który doniósł, że widywał, jak para się spotyka przez całe dwadzieścia lat. Okazuje się także, że książęta William i Harry mogą mieć przyrodniego brata, Jasona. Jeszcze jeden członek brytyjskiej monarchii? Według kobiety, jej narodzone w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku dziecko pochodzi najprawdopodobniej ze związku z księciem Karolem. W tym czasie żadne z nas nie stosowało żadnego zabezpieczenia, po prostu wtedy o tym nie myśleliśmy. To, czy Jason jest synem Karola, to niczyja sprawa, tylko moja, powiedziała prasie kobieta. Te informacje potwierdzają przyjaciele Jenkins, którzy wskazują, że jej syn jest bardzo podobny do księcia Williama i swojego potencjalnego ojca. Pałac Buckingham dystansuje się od sensacji podawanych przez The Globe. A książę Karol nie przyznaje się do posiadania dziecka z Janet Jenkins. Niemniej władca Walii nie zamierza podać się testom na ojcostwo i nie komentuje listów, które przez lata wysyłał na adres kobiety. Książę Karol i księżna Camilla pewnego dnia będą rządzili Wielką Brytanią. On jako król, ona, królewska małżonka, ponieważ Anglicy nie chcą, by została oficjalnie koronowana. I choć wokół ich związku w ciągu ostatnich dekad narastało wiele skandali i kontrowersji, jednego nie można im odmówić. Naprawdę darzą się niezwykłym uczuciem. Ich miłość przetrwała związek księcia Karola z księżną Dianą, medialną burzę, niechęć rodziny królewskiej i protesty poddanych, by wreszcie zostać zaakceptowaną.
Para pobrała się podczas cichej, choć wystawnej ceremonii i od tamtej pory jest nierozłączna. Oddanie, które sobie okazują, jest czymś naprawdę niezwykłym. Przez lata ich uczucie nie zmalało ani o jotę, doskonale widać to na najnowszym zdjęciu, które wykonano na potrzeby królewskich bożonarodzeniowych kartek. Parę przyłapano podczas romantycznego sam na sam w ogrodzie. Patrzą na siebie jak dwoje zakochanych nastolatków, siedząc na ławce w otoczeniu zieleni. Oto tegoroczna świąteczna kartka bożonarodzeniowa od księcia Walii i księżnej Kornwalii. Zdjęcie zostało wykonane latem w ogrodach Clarence House przez Hugo Burnanda. Głosi podpis pod zdjęciem na Instagramie Clarence House. Jak wam się podoba? Książę William i księżna Kate uchodzą za idealne małżeństwo. Okazuje się jednak, że para mogła nigdy nie stanąć na ślubnym kobiercu, bo William nie chciał ślubu. Syn Diany i Karola długo bał się małżeństwa i zobowiązań. Książę William poślubił Kate w dwa tysiące jedenastym roku. Nim jednak powiedzieli sobie sakramentalne tak, spotykali się przez osiem lat. Okazuje się, iż przyczyną tego, że wcześniej nie stanęli na ślubnym kobiercu, były wątpliwości Williama dotyczące małżeństwa. William doskonale wiedział, że małżeństwo księcia Karola i Diany było nieudane, a oni nieustannie się od siebie oddalali. Bał się więc, że on i Kate powielą ten sam schemat.
Był świadkiem, jak małżeństwo jego rodziców rozpada się pod presją. Nie chciał podobnego losu, czytamy w książce Katie Nicholl The Making of a Royal Romance. Książę Cambridge wiedział również, że jego ojciec został zmuszony przez pałac do ślubu z Dianą. William bał się więc, że książę Karol również wywrze na nim presję, by poślubił Kate. Był niechętny, by ulec podobnym naciskom i przysięgał, że nie spieszy się ze zmianą stanu cywilnego, donosi Nicholl w swojej książce. Najstarszy syn Diany nie krył wówczas przed mediami swoich poglądów dotyczących małżeństwa. Młody książę chciał się bawić i daleko mu było do przyjęcia roli męża, a tym bardziej ojca. Mam tylko dwadzieścia dwa lata. Na Boga, jestem zbyt młody, by ożenić się w tym wieku. Nie chcę się żenić, dopóki nie będę miał co najmniej dwadzieścia osiem, może trzydzieści lat. Powiedział czternaście lat temu podczas wywiadu dla International Business Times. Kate i William poznali się w dwa tysiące pierwszym roku podczas studiów na Uniwersytecie Saint Andrews w Szkocji. Oboje studiowali historię sztuki. Mieszkali nawet w tym samym domu studenckim. Przez niemal rok ich relacja nie miała romantycznego charakteru. William przyjaźnił się tylko z Kate. Jak sam przyznał, to ona go uwiodła, opowiadając pieprzne dowcipy. Kate ma naprawdę bardzo pikantne poczucie humoru, co mi bardzo pomogło, bo ja też lubię niegrzeczne żarty. Mieliśmy dużo śmiechu i dalej sprawy po prostu poszły naprzód. Wyznał podczas jednego z wywiadów. Kate i William wydawali się parą idealną.
Jednak w dwa tysiące siódmym roku w ich związku nastąpił kryzys, którego skutkiem było rozstanie. Brytyjskie media donosiły wówczas, że Kate zmęczyło czekanie na pierścionek zaręczynowy. Postanowiła więc zakończyć relację. Pojawiły się też plotki, że to królowa Elżbieta była przeciwna zaręczynom wnuka z Kate. Wszystko dlatego, że ta nie pochodziła z arystokratycznej rodziny.